Jeśli interesujesz się rozwojem, mam dla Ciebie bardzo ciekawą zagadkę. Sprzed ilu lat możesz znaleźć pisma, które mówią o tym, jak manipulować, wpływać na inne osoby? Są to pisma sprzed stu lat, pięciuset lat, a może ponad tysiąca pięciuset. Jak sądzisz? A oto rozwiązanie. To książka o nazwie Topiki autorstwa Arystotelesa. Datuje się, że powstała około trzysta sześćdziesiątego roku. Więc jak widzisz, wszystkie metody, które teraz uczymy się, które teraz możesz znaleźć również na moim kanale, są metodami znanymi od setek, prawie dwóch tysięcy lat i które działały i będą działać. Więc niezależnie na którym etapie w swoim życiu jesteś, warto je poznać, warto się ich nauczyć, bo albo ktoś może wpływać na ciebie, albo ty możesz wpływać na kogoś. A teraz odpowiedz w komentarzu, czy zgadłeś moją zagadkę.